Cześć, witajcie, z tej strony Honorata ze sklepu couleurcaramel kropka p l. Dzisiaj przychodzę do Was, aby pomóc Wam skompletować podstawowy zestaw pędzli do makijażu. Także jeżeli jesteście ciekawi, które pędzle wybrać, to oczywiście zapraszam Was do oglądania. Na początek zacznijmy sobie od tego, na co warto zwrócić uwagę, wybierając odpowiednie, dobre jakościowo pędzle do makijażu. Przede wszystkim zwróćcie uwagę na włosie. Ja oczywiście rekomenduję Wam, żeby używać pędzle wegańskie, typowo wegańskie, których włosie nie jest naturalne. Dzięki temu żadne zwierzątko przy tym nie ucierpi. No i jeszcze taka też, oprócz tego, że, że nie cierpią zwierzęta, no to ważna jest taka sprawa, że takie włosie, które jest syntetyczne, jest łatwiej utrzymać w czystości. Taki pędzel będzie Wam też dłużej służył, jest przede wszystkim też o wiele tańszy, no i jest bardzo, bardzo milutki, mięciutki, także same plusy ze stosowania tego typu syntetycznych pędzli. Wracając do tego, na co zwrócić uwagę, czyli tak, przede wszystkim na włosie, na jakość tego włosia. Zawsze warto przyjrzeć się, e, pędzlom, które chcecie zakupić i dokładnie obejrzeć, jakie te włosie jest. Czy nie wypada gdzieś, e, czy, czy tutaj ta skówka jest dobrze przyklejona, dobrze trzyma to włosie, bo jeżeli tutaj będzie wszystko słabo zrobione, no to już wiadomo, że mamy do czynienia z pędzlami słabej jakości, które bardzo szybko będą traciły te włoski i też będzie nam się ciężko, e, ich używało. Kolejna rzecz, to też warto sobie przed zakupem danego pędzla, warto wziąć taki pędzel w dłoń i sprawdzić, czy po prostu dobrze nam on do tej dłoni pasuje, czy dobrze nam leży. Pędzel nie powinien być za ciężki ani za lekki, ale to już tak naprawdę osobiste Wasze preferencje, jak, jak po prostu czujecie. Co więcej, mamy różnego rodzaju pędzle na rynku. Ja polecam oczywiście te, te ekologiczne. Tutaj przykładem takich pędzli są pędzle od marki Cala. Tak jak wspominałam, są one wegańskie, ale też ich trzonki, za które po prostu trzymamy pędzle, wykonane są z bambusa. Także to jest też materiał naprawdę bardzo, bardzo odporny i dzięki temu macie pewność, że będą, on wam, będą te pędzle Wam służyły naprawdę przez długi czas. Tak jak już Wam wspomniałam, skompletujemy sobie taki podstawowy zestaw pędzli, który powinien się znaleźć w każdej kosmetyczce, szczególnie u osób początkujących. Pierwszy taki pędzel, jeden z najważniejszych, to przede wszystkim pędzel do pudru. I tutaj nie ma znaczenia, czy jest to puder sypki, czy w kamieniu. Tutaj ważne jest, aby ten pędzel miał dosyć dużą wielkość, żeby ta główka z włosiem była dosyć spora, aby po prostu łatwo nam było nałożyć makijaż, nie trzeba machać nie wiadomo ile tym pędzlem. Wystarczy kilka pociągnięć i już cała twarz jest po prostu utrwalona. Przykładem takiego pędzla jest na przykład ten, to jest pędzel numer czterysta jeden. Ja w filmie, ja pod filmem Wam oczywiście wszystko podlinkuję.
Jak możecie zobaczyć, on jest taki dosyć puchaty, mięsisty, bardzo fajnie nakłada się nim puder. Możecie go wpracowywać tak jak pudry mineralne w skórę, a możecie też delikatnie tylko sobie omiatać twarz. Kolejnym typem takiego pędzla do pudru będzie na pewno pędzel Kabuki. Pędzel Kabuki po prostu różni się od tego tym, że ma króciutki trzonek. I to jest bardzo fajny pędzel, który możecie wrzucić do torebki, możecie go zabrać naprawdę wszędzie. Więc jeżeli, jeżeli używacie pędzla tylko w domu, nie, nie, nie zabieracie go nigdzie ze sobą w podróże, no to jak najbardziej taki z dłuższym trzonkiem, a jeżeli często wyjeżdżacie, czy robicie poprawki w ciągu dnia, no to jak najbardziej ja polecam pędzel Kabuki. I kolejna jeszcze propozycja, jeżeli chodzi o pędzel do nakładania pudru, to jest akurat pędzel czterysta osiemdziesiąt jeden, też oczywiście Cala, bambusowy trzonek, syntetyczne włosie. I spójrzcie, ten oczywiście był zdecydowanie większy, taki bardziej tworzył wachlarz, taka puchata kuleczka, a ten jest troszeczkę mniejszy od poprzednika, nadal jest jednak puchaty i można dokładnie nałożyć nim puder, ale spójrzcie, też ma troszeczkę inny kształt. I dzięki temu, że ten pędzel ma taki bardziej półokrągły kształt, możecie go również użyć nie tylko do pudru, ale także na przykład do bronzera, czy rozświetlacza, czy różu. Wystarczy, że wtedy nałożyć, nabierzecie sobie odrobinę produktu na sam tutaj czubeczek pędzla. I też można nim jak najbardziej nakładać inne kosmetyki niż tylko puder. Także warto też stawiać na takie wielofunkcyjne pędzle, tak aby nie musieć po prostu inwestować w nie wiadomo jaką dużą ilość takich pędzli. Aby skompletować taki podstawowy zestaw pędzli do makijażu, oczywiście nie musicie szukać pędzla do nakładania podkładu, bo tak naprawdę najlepszym takim gadżetem dla początkujących makijażystek, dla osób, które zaczynają swoją przygodę z makijażem, są po prostu gąbeczki, takie najlepiej też bezlateksowe, które nie, nie będą uczulały naszej skóry. No ale jeżeli e, wolicie nakładać z jakichś powodów e, podkład bardziej pędzlem niż gąbeczką, no to jak najbardziej taki pędzel też powinien się znaleźć w Waszej kosmetyczce. E, I tutaj do nakładania mm, podkładu mamy dwa rodzaje pędzle. Albo taki ścięty na płasko flat top, albo taki płaski pędzel, taki jakby języczek. I tutaj już tak naprawdę wszystko zależy od tego, co wolicie. Ten, jak widzicie, jest taki ścięty na płasko, to tak zwany flat top. Nim po prostu wtłaczacie sobie produkt, a tym płaskim pędzelkiem niejako bardziej rozsmarowujecie. I teraz od razu już przy okazji, jak jestem przy tym pędzlu płaskim, powiem Wam, że nim bardzo dobrze nakłada się nasz podkład w sztyfcie. Także jeżeli macie problem z nałożeniem tego podkładu, no to tutaj płaski pędzel jest w tym po prostu fenomenalny. W przypadku, kiedy szukacie fajnego pędzla do nakładania różu czy bronzera, a nawet rozświetlacza, sprawdzi się taki pędzelek, który jest ścięty skośnie. Dlatego, że macie nad nim większą jakby władzę niż nad tymi, e, które Wam wcześniej pokazywałam, te wielofunkcyjne, które służą również do nakładania pudru. Tutaj fajnie sprawdzi się taki pędzelek właśnie przy konturowaniu, no bo zobaczcie, on super od razu na tej twarzy nam się układa, e, przez to, że jest właśnie taki ścięty. Możecie też nawet nim właśnie nakładać róż czy rozświetlacz, nakładając powiedzmy gdzieś tu na czubeczek i delikatnie sobie sunąć po, e, po naszych policzkach. Także jeżeli ktoś namiętnie używa rozświetlacza, czy bronzera, czy też różu, no to jak najbardziej w kosmetyczce powinien się znaleźć taki typowy pędzel do rozświetlacza czy różu. Pokażę Wam jeszcze jeden typ pędzla. Jest to typowy pędzel do rozświetlacza. Nie jest to oczywiście must have w każdej kosmetyczce, a tak naprawdę taki dodatek, który może Wam ułatwić makijaż, kiedy już jesteście bardziej takimi zaawansowanymi, nawet bym powiedziała, osobami w wykonywaniu makijaży. Taki wachlarzyk super jest do nakładania właśnie rozświetlaczy, bo nim po prostu sobie tak delikatnie muskacie wszystkie miejsca, gdzie, ci, gdzie chcecie sobie nałożyć rozświetlacz i to naprawdę bardzo pomaga, no bo on jest, spójrzcie, taki właśnie cieniutki, naprawdę cieniutki i ma właśnie formę takiego wachlarzyka, więc od razu nam też większą powierzchnię łapie i fajnie, delikatnie można sobie musnąć czy kości policzkowe, czy czubek nosa, czy tutaj nad łukiem kupidyna. Także jeżeli potrzebujecie czegoś do zadań jakby specjalnych, dodatkowych, no to taki pędzel do rozświetlacza jako dodatek przy tych podstawowych pędzlach też na pewno fajnie się sprawdzi. To właśnie były takie przykłady typowo podstawowych pędzli do makijażu twarzy, którymi po prostu wykonacie sobie podstawowy makijaż twarzy, dodatkowo właśnie z różem, bronzerem czy rozświetlaczem. Teraz możemy sobie przejść do makijażu oczu i tu już tak naprawdę tych pędzli nie będą potrzebować wszystkie osoby, bo tak naprawdę nie każdy maluje oczy. U mnie w kosmetyczce tak i szczerze mówiąc znajduje się tylko jeden pędzel do makijażu oka, właśnie taki do rozblendowywania cieni, taka fajna puchata kuleczka, bo ja bardzo rzadko maluję sobie oczy, dlatego też nie potrzebuję tutaj nie wiadomo ilu tych pędzli. I moją propozycją takiego pędzla typowo do blendowania właśnie cieni na oku, żeby one fajnie wyglądały, fajnie połączone, nawet możecie nim nakładać sobie też cienie, jest właśnie taki pędzel w formie takiej małej kuleczki, dosyć puchaty.
I tutaj wielkość takiego pędzla mm, tak naprawdę jest uzależniona od tego, jakie macie oko. Jeżeli to oko jest mniejsze, to wybierzcie sobie mniejszą tą kuleczkę. Jeżeli większe, no to taki będzie jak najbardziej ok. Chociaż on tak naprawdę jest taki uniwersalny i on fajnie tutaj do załamania powieki się też nadaje, do blendowania tych cieni, ale nawet też do nakładania. Takie kuleczki typowo właśnie do blendowania cieni na oku sprawdzą się też, jeżeli chcecie wykonać bardziej precyzyjne, e, precyzyjne ruchy w makijażu. Na przykład kiedy chcecie nałożyć puder pod oko, aby dobrze utrwalić Wasz korektor. To też taki fajny, mały, okrąglutki, puszysty pędzelek Wam się ku temu jak najbardziej sprawdzi. Pokażę Wam jeszcze taką mniejszą propozycję. Zobaczcie. Pędzelki są do siebie bardzo podobne, tyle tylko, że po prostu jeden jest większy, drugi mniejszy. To zależy tak naprawdę od budowy Waszego oka, który z nich wybierzecie. Jest jeszcze jeden taki pędzelek, który też poniekąd służy do makijażu oka. Jest to pędzelek do brwi. I tak szczerze mówiąc, jeżeli ktoś nie maluje zupełnie swoich brwi, to takiego pędzelka też nie potrzebuje w swojej kosmetyczce. Ale warto mieć taką typową szczoteczkę do przeczesywania tych brwi. Nawet jeżeli ich po prostu nie malujecie, to taka szczoteczka się Wam zawsze, zawsze przyda, żeby je delikatnie ujarzmić chociażby. I zwykle taki, taki, taka szczoteczka z jednej strony jest właśnie zakończona taką spiralką jak przy maskarze, a z drugiej strony ma taki płaski, skośny pędzelek. I tym pędzelkiem jak najbardziej możecie sobie wymalować brwi, ale też możecie narysować sobie po prostu kreskę na oku. Taki zestaw pędzli, jak przed chwilką Wam pokazywałam, możecie sobie skompletować sami, wybierając tak naprawdę te pędzle, które będziecie najczęściej używać. Ale oprócz tego, że pędzle można kupić sobie osobno, to w naszym sklepie znajdziecie także e, takie gotowe już zestawy, w którym są jakby najważniejsze te e, pędzle do makijażu. Ja szczególnie jestem zachwycona tym zestawem. Tutaj nieco inne, nieco inny zestaw, bo już nie bambusowe trzonki, a pszeniczne. Te włosie jest takie mięsiste, piękne i też super sprawdzają się właśnie w makijażu. To najważniejsze, że nie zostawiają plam, bardzo dobrze radzą sobie z blendowaniem różnego rodzaju kosmetyków. Kolejny zestaw pędzli to taki zestaw pędzli, który służy nam nie tylko do makijażu twarzy, ale również mamy podstawowy pędzel do makijażu oka. Mamy tutaj pędzel do pudru, pędzel do różu, bronzera, rozświetlacza, I dwa pędzle do makijażu oczu, czyli ten taki typowo do blendowania i nakładania cieni oraz ten typowo do brwi, a także do robienia kresek. Więc tutaj mamy zestaw czterech pędzli, które tak naprawdę zrobią za nas cały makijaż, nawet taki full make-up, gdzieś tam bardziej wieczorowy. Przy pomocy tych czterech pędzli zdecydowanie już sobie stworzycie. Kolejny, teraz już troszeczkę większy zestaw dla osób, które mają trochę większe wymagania. To jest zestaw takich e, sześciu pędzli i tutaj mamy przede wszystkim pędzel do e, pudru, pędzel do różu i bronzera, a także pędzel płaski do podkładu, więc jeżeli ktoś woli nakładać podkład sobie pędzlem niż gąbeczką, to jak znalazł, taki zestaw będzie super. No i mamy tutaj też trzy aż pędzelki do nakładania cieni. Ten pierwszy właśnie jest do nakładania, do rozcierania, drugi do blendowania i na końcu jeszcze pędzelek do brwi ze szczoteczką i do makijażu, także kresek. Także jak widzicie, te pędzle tak naprawdę możecie sobie dobrać sami. Podstawowymi takimi pędzlami do wykonania makijażu jest właśnie pędzel do pudru, ewentualnie możecie sobie dodać także pędzel do różu czy bronzera, który na pewno Wam ułatwi aplikację tych kosmetyków. No i później jeden bądź dwa pędzelki do makijażu oczu, jeżeli takowy wykonujecie. Warto właśnie zaopatrzyć się w taką spiralkę, szczoteczkę do rozczesywania brwi i chociażby na przykład jeden pędzelek do rozblendowywania cieni, taki, który będzie miał kształt takiej małej, puchatej kuleczki. Bardzo Wam dziękuję za dzisiejsze oglądanie naszego kolejnego filmiku. Mam nadzieję, że był on dla Was pomocny. Jeżeli macie oczywiście jakieś dodatkowe pytania odnośnie wyboru pędzli do makijażu czy innych akcesoriów, to jak najbardziej piszcie do nas śmiało, my chętnie Wam pomożemy. Na dzisiaj się już żegnamy i nie przedłużając, widzimy się w kolejnych odcinkach, także trzymajcie się i do zobaczenia niebawem.